Cześć, ja mam na imię Asia i chcę dzielić się tym, co mówi do mnie Bóg. Jeden z fragmentów, który dzisiaj pokazał mi Bóg, to w Przysłów 2. Pan bowiem daje mądrość, z jego ust pochodzi wiedza i rozum. On zachowuje prawdziwą mądrość dla prawych, on jest tarczą dla tych, którzy postępują uczciwie. Kiedy postanawiamy żyć z Bogiem, kiedy oddajemy Mu swoje życie, mamy ten niesamowity przywilej, że sam Stwórca tego wszechświata, sam Stwórca tego wszystkiego, sam Bóg chce nas uczyć i może nam dawać niesamowitą mądrość i może być po prostu naszym najlepszym nauczycielem. I On chce nam dawać mądrość w każdej jednej dziedzinie. Może nam się czasami wydawać, że to naturalne, że Bóg chce nam dawać mądrość w kwestii wiary, w kwestii może jakiejś modlitwy, w kwestii tego, jak powinniśmy być lepszym dla innych ludzi. Ale Bóg chce nam dawać mądrość absolutnie w każdej jednej kwestii. Nawet w takich kwestiach, jak być lepszym pracownikiem albo być lepszym szefem, jak lepiej ustawiać grafik w swoim tygodniu, jak mądrzej zarządzać swoimi pieniędzmi i tak dalej, i tak dalej. Bóg chce nam dawać mądrość absolutnie w każdej jednej kwestii. I myślę, że jest to całkiem naturalne, że On chce nam dawać mądrość, dlatego że skoro jesteśmy Jego dziećmi, skoro On nas kocha, to On chce, żebyśmy w tej mądrości się poruszali, bo kiedy żyjemy w taki mądry sposób, kiedy potrafimy podejmować mądre decyzje, kiedy wiemy, jak się zachować mądrze, no to po prostu też nasze życie będzie układać się lepiej, nam będzie trochę lżej i ludziom wokół nas też będzie lżej. Dodatkowo też będziemy dobrze Go reprezentować, bo jeżeli ludzie będą patrzeć na nas z boku, ci, którzy żyją bez Boga, i będą widzieć, że jesteśmy ludźmi, którzy potrafią po prostu mądrze się zachować w takich przeróżnych sytuacjach i potrafią tą mądrość dobrze wykorzystać, to to również jest bardzo dobrą reprezentacją Boga. I myślę, że to, do czego Bóg chce nas tutaj zachęcić dzisiaj, to do szukania u Niego mądrości w absolutnie każdej jednej kwestii. Chce nas zachęcić, żebyśmy spędzali z Nim czas i słuchali Go w takich różnych kwestiach, pytali Go o różne kwestie w naszym życiu. Jeśli mamy Ducha Świętego w sobie, jeżeli On żyje w nas, to mamy Bożą pomoc, o którą możemy prosić cały czas. Możemy non-stop dostawać mądre rady, możemy non-stop z Bogiem się konsultować. I oczywiście czasami potrzebujemy takiej rady na szybko, bo nie spodziewaliśmy się takiego wydarzenia, jest ono dosyć nietypowe, więc potrzebujemy, żeby Bóg nam szybko podpowiedział, żeby nas poprowadził i w tej chwili musimy po prostu zaufać też Bogu, że On dobrze to zrobi, że jeżeli naprawdę żyjemy z Nim i codziennie spędzamy z Nim czas i codziennie Go słuchamy, to też w tej takiej sytuacji nagłej też nas odpowiednio poprowadzi. Ale mamy też takich dużo sytuacji, które nie są nagłe, które spotykają nas codziennie, co tydzień, które są taką jakby częścią naszej rutyny, naszego życia i to nie jest coś, o co my się musimy pytać Boga nagle. To jest coś, do czego możemy się przygotować i to jest właśnie taki temat, który świetnie nadaje się do tego, żeby po prostu usiąść z Bogiem I zapytać, co ja mogę zrobić, żeby być w tym lepsza, co ja mogę zrobić, żeby to lepiej mi wychodziło, co ja mogę zrobić, żeby zachowywać się mądrzej w tej sytuacji. Głupi nie ma upodobania w rozumie, lecz w tym, co serce mu objawia. Czasami nasze emocje i uczucia mogą nam coś dobrze podpowiedzieć, ale nie zawsze tak jest. I myślę, że żeby dobrze analizować to, czy dana emocja i dane uczucie jest rzeczywiście prawidłowe, właśnie potrzebny jest rozum. Potrzebne jest nam zrozumienie tego, co się dzieje wokół nas, zrozumienie tego, czy może nasza emocja nie jest spowodowana jakąś naszą traumą, a nie wcale tym, że rzeczywiście to, co czujemy, jest prawdziwe. Bo na przykład jeśli ktoś o kręconych, długich włosach kiedyś zrobił nam jakąś krzywdę, to możemy do każdej osoby, która wygląda podobnie, czuć jakąś niechęć. Pomimo tego, że na rozum doskonale wiemy, że ktoś, kto wygląda podobnie, wcale nie musi oznaczać, że zachowuje się podobnie jak jakaś inna osoba, albo jest w jakikolwiek sposób podobny do innej osoby, tak z charakteru i z intencji, które ma do nas. To jest, myślę, taki dosyć banalny przykład, ale myślę, że rozumiecie, o co mi chodzi. I to jest taki przykład, jeśli chodzi o takie negatywne rzeczy, ale czasami słuchamy też serca w kwestii takiej pozytywnej i to też nie zawsze do końca jest mądre. Na przykład obiecujemy bardzo wielu osobom, że się z nimi spotkamy, zdzwonimy, odpiszemy, spędzimy jakoś czas, a potem się okazuje, że robiliśmy to wszystko pod wpływem takiego radosnego serca, pod wpływem tego, że tak bardzo chcemy to zrobić, ale okazuje się, że nie mamy tak naprawdę tyle czasu w danym tygodniu, że wcale nie jesteśmy w stanie tego zrobić, a nawet jeśli jesteśmy w stanie fizycznie to zrobić, to psychicznie po prostu nie damy rady, że może jakoś na siłę to zrobimy, ale zaniedbamy na przykład inne nasze prywatne obowiązki. A więc tutaj też wtedy lepiej posłuchać rozumu niż tego, co objawia nam serce. I to jest, myślę, że słowo dla absolutnie każdego, bo nie ma ludzi, którzy mogliby powiedzieć, że nauczyli się już absolutnie wszystkiego we wszystkim, mają już absolutną mądrość i już uczyć się nie muszą. Zawsze możemy nauczyć się czegoś od Boga, zawsze możemy być w czymś lepsi, zawsze możemy zachowywać się jeszcze mądrzej. I jeśli widzisz u siebie jakąś taką sferę, w której brakuje ci może tej mądrości, w której cały czas coś nie wychodzi i może się frustrujesz z tego powodu i może cały czas się modlisz o to, żeby Bóg to zmienił, to może warto też podejść do tego z takiej strony bardzo praktycznej. Po prostu zapytać Boga, co ja mogę tutaj zrobić lepiej, czego ja może nie powinnam robić, jak zachować się w tej sytuacji, żeby po prostu zachowywać się mądrzej. Bo czasami bardzo mocno modlimy się o pewne rzeczy, ale i walczymy o to, żeby mieć większą wiarę o pewne rzeczy, co jest na pewno dobre, ale czasami nie jest to kwestią wiary albo tego, że modlimy się za mało, ale kwestią tego, że Bóg chce, żebyśmy nauczyli się pewnej mądrości w tym. Są rzeczy, o które możemy się modlić, ale powinniśmy też do tego dodać pewną mądrość. Tutaj też podam taki znowu totalnie banalny przykład, ale jeżeli modlimy się o pracę, to do tej modlitwy o pracę też pewnie powinniśmy dołożyć to, żeby gdzieś tej pracy szukać, podpytywać, może wysyłać CV. Oczywiście pewnie są takie przypadki, że Bóg powie, że masz tej pracy nie szukać, że On sam jakoś ci ją da. Na pewno gdzieś takie przypadki były i są, ale myślę, że w większości przypadków to będzie też wymagało od nas mądrości, żeby jednak gdzieś to CV wysłać, żeby się jednak kogoś podpytać, żeby podjąć też jakieś kroki. I myślę, że też ważne jest to, żeby nie myśleć o tych krokach właśnie w takim sensie, że okej, ja się tu pomodliłam, to już te kroki, te praktyczne muszę wykonać sama ja i sama je wymyślić. Właśnie nie. Myślę, że warto usiąść z Bogiem i zapytać, jakie kroki podjąć, jak ja tu praktycznie mogę mądrze się zachować, jak tutaj zrobić tą moją część, ale tak, żeby to Bóg podpowiedział mi, jak najlepiej ją wykonać. Bo może my byśmy wysłali CV do wielu różnych miejsc, w to i to miejsce, w tamto miejsce, tą osobę podpytali, ale jeżeli z nim też usiądziemy i zapytamy go o to, co możemy w tej kwestii zrobić, to może nam podpowie na przykład 3 osoby, o które warto o tą pracę zapytać, na które byśmy sami nie wpadli. Może nam podpowie, żebyśmy trochę zmienili wygląd naszego CV. Zwyczajnie podpowie nam takie mądre rady. I oczywiście czytając Biblię nie znajdziemy tam zdania pod tytułem zmień wygląd swojego CV, ale czytając Biblię możemy bardzo wiele różnych rzeczy się nauczyć i Bóg przez Biblię może nam wiele rzeczy powiedzieć, więc w takiej kwestii mądrości Biblia jest naprawdę nieocenionym narzędziem, bo Biblia jest też niesamowicie praktyczna. I na przykład właśnie ta Księga Przysłów, którą tutaj czytałam, to jest taka księga, w której możemy nauczyć się olbrzymiej mądrości dotyczącej po prostu naszego życia, tego jak się zachowywać, jak zachowywać się mądrze, jak traktować innych i jak po prostu stawać się tym coraz mądrzejszym człowiekiem. Ale warto też w tym wszystkim oczywiście nie zapominać o Duchu Świętym, który właśnie, kiedy będziemy czytać Biblię, może nam podpowiedzieć, czy właśnie chodzi o ten wygląd CV, albo zwróci nam uwagę na pewną rzecz. Może podpowie nam, żebyśmy bardzo mocno dzisiaj zwrócili uwagę na sen, a w tym śnie będzie konkretna informacja dotycząca naszej sytuacji. A więc taka uwaga i skupienie na Duchu Świętym jest niesamowicie ważne i niesamowicie pomaga nam, żebyśmy zachowywali się coraz mądrzej. Jezus powiedział, że lepiej, żebyśmy mieli Ducha Świętego, niż żeby On żył tak fizycznie obok nas. I bardzo często, kiedy mamy jakąś trudną sytuację, z której nie wiemy, jak wyjść, albo w której nie wiemy, jak się zachować, to żałujemy, że nie mamy Jezusa obok siebie, którego możemy tak fizycznie zapytać, co i jak zrobić. Ale tak naprawdę, jeżeli mamy Ducha Świętego, to mamy dokładnie właśnie taką możliwość. Mamy dokładnie możliwość zapytać, co mamy zrobić i dostać po prostu tak samą mądrą radę. Duch Święty nie jest w żaden sposób niżej od Jezusa. To jest również Bóg w Trójcy Świętej. Więc jeżeli Go mamy, jeżeli posiadamy Ducha Świętego, to możemy od Niego słyszeć wszystko to, co potrzebujemy usłyszeć i możemy być przez Niego prowadzeni dokładnie w te miejsca, w których On chce nas widzieć. A więc mocno Cię zachęcam, żebyś pytał, pytała Boga o mądrość w różnych dziedzinach swojego życia, żebyś traktowała, traktował Biblię jako taką księgę, która niesamowicie może otworzyć Twoje oczy na wiele różnych rzeczy, na wiele różnych opcji zachowywania się coraz lepiej, coraz mądrzej. Oraz mocno Cię zachęcam, żebyś zaprzyjaźniał, zaprzyjaźniała się z Duchem Świętym coraz bardziej, bo On jest naszym niesamowitym, najmądrzejszym pomocnikiem i On może pomóc nam w każdym jednym problemie, w każdej jednej dziedzinie, którą możemy ulepszyć w naszym życiu. Dziękuję Ci za dziś. Mam nadzieję, że to było pomocne. Jeśli tak, zostaw lajka, subskrypcję, komentarz. Bardzo cieszę się, że jesteście. Bardzo Wam dziękuję za Wasze wsparcie, za Waszą aktywność na kanale i modlę się, żebyście mieli naprawdę wspaniały czas z Bogiem. Do zobaczenia.